Wow, so fast.
To do mnie. Już idę. Otwieram. Dzień dobry. Mm-hmm. Dziękuję. To wszystko dla mnie. Zamierzam trochę ulepszyć to łóżko. Co to jest? Co ona kombinuje?
Let's go.
Zaraz ci pokażę. Zamienię kiepskie łóżko w łóżko idealne. Niewiele do tego potrzebuję. Oj, nie mogę tego utrzymać. Ostrożnie. Wszystko okej, nikomu nic się nie stało. No to kontynuuję. Nic ci nie jest? E, tak, tak. Mówiłam, że wszystko w porządku. Znalazłam bardzo ważny element dla mojej konstrukcji. Niech tu leży. O, i jeszcze jeden. Dobra, to już ogarnęłam. A teraz wiertarka. Ojej, przewrócę się! Mówiłam ci, żebyś była ostrożniejsza. Nic się nie stało. Teraz pozbędę się tych śmieci. I będę budować łóżko. To proste. Trzeba tylko dobrze przymocować te deski. A to już połowa roboty. Świetnie. Nieźle mi to idzie. Doskonale. Zrobione. Wow, ja też takie chcę. Bez problemu mogę sobie na to pozwolić. Już tu są. Wejdźcie. Tu są wasze pieniądze. Za chwilę wszystko zrobimy. Dziękuję. Co to? Uff, to było trudne. Jak to? Ale super! Nie ma w tym nic dziwnego. Będę miała najlepsze łóżko na świecie.
Cool.
I jeszcze kwiaty dodali super. I poduszki na sam koniec. Ostatnie akcenty. Uważajcie na oczy. Wow! Myślałeś, że mnie pokonasz?
Hmm. Wow.
Kurczę, jak tu twardo siedzieć. Jak tu fajnie. Dlaczego ona na mnie tak patrzy? No i dobra, co by tu porobić? A, to może mi się przydać. Zasłony. Teraz na pewno będzie pięknie. A gdyby tak wziąć jeszcze coś? Tak za jednym zamachem. Teraz trzeba to wszystko przymocować. Zszywacz mi w tym pomoże. Zaczynam.
Mm. One more. Let's go.
Okej, jedna zasłona przyczepiona, teraz druga. Gotowe. Aj, czemu rzucasz narzędziami? Ojej. Teraz wszystkich zaskoczę. Najważniejsze, żeby to porządnie związać.
Zrobiłam piękny hamak. Mogę w nim teraz odpocząć. Bardzo wygodny. Zrobiła sobie hamak? No, możesz mi zazdrościć. Trochę tu nudno. Mam pomysł. Hamaka póki co nie potrzebuję. Z tej szafki nocnej i tej tkaniny zrobię sobie stół. Powinno wyjść pięknie. Teraz trzeba go nakryć. Akurat mam tu serwis do herbaty. Z takimi słodkimi kubkami. Witajcie na herbatce, moi przyjaciele.
Oh my.
Co to za przedszkole? Herbaciane przyjęcie? Mam lepszy pomysł. Chcę posłuchać muzyki. Na pewno będzie o mnie zazdrosna. Dzień dobry. Wejdźcie, postawcie to tutaj. Urządzasz dziś imprezę? Co to za impreza bez świateł? Masz rację, dziękuję. Dobra robota. Wasze pieniądze. Dziękuję. A teraz muszę zaprosić wszystkich znajomych. Dziewczyny, no cześć! Dawno was nie widziałam. Pobawmy się. Zaraz zrobi się naprawdę wesoło. Co tam się dzieje? Nie wchodzić? Nie bardzo miałam na to ochotę. Jak głośno! Nie wytrzymam, moje uszy! Wyłączcie tę muzykę! No zaraz ją załatwię. Zadzwonię do odpowiednich ludzi i zajmą się nią. Muzyka jest zbyt głośna. Przyjedziesz? Czekam. Tak szybko? Witam, zapraszam to tutaj. Za chwilę to załatwimy, nie martw się. To oni? E, tak. Jestem profesjonalistą. Dziewczyny, robicie za dużo hałasu, tak nie wolno. Mam pomysł. E, to dla ciebie. Bardzo, bardzo dziękuję. To przyjemność robić interesy z takimi ludźmi. Życzę miłej zabawy. Jaki ładny dziś dzień, co? Aż chce się tańczyć i uśmiechać. Prawda? Muszę już iść, do widzenia. Widzisz, jak trzeba rozwiązywać problemy? No i proszę, znowu to samo. Nie szkodzi, też umiem się bawić. Zobaczysz, moja impreza będzie sto razy lepsza niż twoja. Będę do tego potrzebowała globusa. Wezmę jeszcze płyty C D. Świetnie, tyle wystarczy. Teraz muszę je trochę pociąć. Wycinam z nich małe kawałki. Ostrożnie, żeby się nie pokaleczyć. Świetnie mi wyszło. Mam teraz mnóstwo błyszczących kwadracików. Trzeba je przykleić do mojego globusa. Jeden po drugim i gotowe. Wyszło świetnie. Powieszę go tutaj. Jestem zachwycona. A pozostałymi krążkami można ozdobić ścianę. Przykleję je obok siebie. Wyszło ekstra. Nie mam głośników, ale mam pomysł. Włączę moją ulubioną muzykę, żeby wszyscy mogli ją usłyszeć. No co, podoba wam się, moi przyjaciele? Co to? Jaka fajna impreza! Musimy się tam dostać. Cześć! Możemy się do ciebie przyłączyć? Pewnie, zapraszam. O, to impreza herbaciana, jak fajnie. Jak to możliwe?
Potrzebuję trochę światła, ta książka jest taka ciekawa. Co się dzieje? Żarówka mruga? Mam złe przeczucia. Przepaliła się. Ej, no działaj! Co robić? O, mam pudełko z żarówkami. Jakich dużo. Ta powinna pasować. Można też wykorzystać ją do czegoś innego. Rozłożę wszystkie żarówki na podłodze. Okej. I potrzebuję jeszcze kabel. Gotowe. Teraz muszę przymocować lampki. Zrobiłam to, brawo ja! Co tam się dzieje? Teraz przymocuję lampki do ramy łóżka. Co to jest? Hurra, jak pięknie! Jest bardzo jasno. Teraz mogę czytać moją książkę. Wow, ja też chcę coś takiego. Już zamawiam. To pilne. Dzień dobry. Potrzebuję waszej pomocy. Dodajcie światło do tego łóżka. Nie ma problemu. Mam wszystko, czego potrzebujemy. Będziesz miała najjaśniejsze łóżko w życiu. Włączamy. Gotowe. Pięknie, tu są wasze pieniądze. Dziękuję. O nie, to straszne. Wszystko się pali. Moje łóżko! Co robić? Boję się. Musimy to zgasić. Wiem, zajmę się tym, uratuję twoje łóżko, nie martw się. Gotowe. Udało mi się. Chodź do mnie w gości. Nie mam innego wyjścia. Masz tu całkiem przytulnie. Jakie fajne zabawki. Podobają mi się. No to co, pokój? No dobra. Wow, jak tu dużo Twixów. To ma być dużo? Macie szczęście, ja mam tylko jedną czekoladkę. Ej, uważaj z tymi papierkami. Nie krzycz na mnie. Bo zaraz oberwiesz. Rozczłonkuję cię piłą łańcuchową. Nie, pomocy! Dobra, nie krzyczcie. To nie o was chodzi. Piła jest dla mojej czekoladki. A właściwie czekoladek. Zapomniałam, że w Twixie są dwa paluszki. Zapomniałaś? A nie zapomniałaś, że czekolada lata we wszystkich kierunkach, kiedy ją piłujesz? Zamiast się obrażać, moglibyście się ze mną cieszyć. Ja mam tylko jednego batonika, a wy jak dużo. Mm. Jeśli skończyłaś, to czas, abym ja zajęła się moimi maleństwami. Najpierw muszę pozbyć się wszystkich opakowań. Powiedziałam wszystkich. No to teraz można jeść. Naprawdę lubię Twixy, zawsze są pyszne. Zwłaszcza gdy jest ich tak dużo.
Mam pomysł. Dlaczego miałabym jeść suche batoniki, skoro mogę je maczać w mleku? Czy ty sobie żartujesz? Dlaczego wszystko leci na mnie? Nie marudź, lepiej zobacz, jak zwykłe mleko zamienia się w czekoladowe. Z pewnością nigdy nie widziałeś czegoś takiego. Można pysznie zjeść i się napić. Widzę, że już prawie skończyłaś. To oznacza, że teraz ja mogę jeść czekoladki. Muszę tylko pozbyć się opakowań. Jak fajnie, co nie? A to nie wszystko. Nadszedł czas na zbudowanie czegoś. Wszystkie te czekoladki są bardzo wytrzymałym i smacznym materiałem budowlanym, a wszystko to połączy Nutella. Wzbogaci smak batoników i doskonale wszystko sklei. No to ruszam z budową. Wow! Tylko spójrzcie, co tu powstaje. To pierwsza na świecie wieża z czekolady. Sięga aż do chmur. Nie mogę jej skończyć bez drabiny. Nie wiedziałem, że jestem tak dobrym budowniczym. To jest nasza szansa. Zgadza się. Na co czekamy? Jedzmy. Dziwne, dlaczego wszystko się trzęsie? Ojej! Pomocy! Ups, mam nadzieję, że żyję. Jak mogłyście? To były moje czekoladki. Dobrze, że miałem kask. To mnie uratowało. Co to jest? Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedno oczko? I je przebiłam. Zdarza się. Jeśli będziesz się śmiać, to dam ci popalić. Oczko jest bardzo lepkie. I jak? Podoba ci się? Wystarczy. Nie będę tracić czasu, wolę je zjeść. Jedz, a ja w międzyczasie zrobię zabawny żart. Będę do tego potrzebował keczupu. Myślę, że to kupi. Julia, spójrz, wyjmę sobie oko. Co? To oko, prawdziwe. Zabierz to ode mnie natychmiast. Oj, co to jest? Chyba się dusi. Musimy ją poklepać po plecach. Wtedy wszystko będzie w porządku. Te czekoladowe kulki są pyszne. Mogłabym je jeść bez końca. A skąd tu się wzięło oko? To straszne! To oko chyba rzeczywiście wygląda jak prawdziwe. Jeszcze jak? Jedyna różnica to, że jest o wiele smaczniejsze. A w środku znajduje się równie pyszne nadzienie. Nadzienie? Spójrzcie na mnie. Teraz moja kolej na zjedzenie tych żelkowych gałek ocznych. Czegoś tu brakuje. Jeszcze jednej pary oczu. Nie dotykaj moich. Poradzę sobie z nimi bez ciebie.
No daj chociaż jedno. Jesteśmy przyjaciółmi, podziel się. Nie mam się czym dzielić. Zjadłem wszystko. Spójrzcie, pusto. Co to jest? Dlaczego tak dobrze widzę? To przez chciwość. Dobrze ci tak. Chyba sobie żartujecie. Dlaczego zawsze mam tak mało? Zgadza się, a my za to mamy mnóstwo chipsów. Jeden chips i to nie można go nawet podnieść, jest taki malutki. Po co ona poszła pod stół? Jak to po co? Muszę to jakoś zjeść. Myślę, że penseta mi pomoże. Lepiej byście jedli swoje porcje zamiast sobie żartować. Dobra, szybko zjem moją paczkę. Tylko ją otworzę. Co jest? Dlaczego nie idzie? Bo Peter to mięczak, jak dziewczyna. Nie jestem dziewczyną. Mam lepszy sposób na otwieranie chipsów. Muszę tylko przepiłować opakowanie. A nie mówiłam! A żeby ręce pozostały czyste, chipsy polecą prosto do mojej buzi. Jakie to pyszne!
Wow!
Ojej! Nie sądziłam, że faceta może załatwić zwykła paczka chipsów. Czas na zjedzenie moich smakołyków. To jest takie dobre! Rewelacja! Aj, to boli! Ciebie boli, a mnie smakuje. Jest pyszne. Żyję. O, może nie. Te chipsy są takie dobre. Nie mogę się zatrzymać. To wręcz nierealne. Są zbyt dobre. Zbyt dobre! Uważajcie, to atak opakowaniami. Mogłaś mi też dać kask. To nie kasku potrzebujemy. Trzeba połamać wszystkie chipsy temu żarłokowi. Wow, to było idealne trafienie.
Oh my god.
Co się stało? Pomóżcie mi. Tylko nie brokuły. Brokuły? To dlaczego ja mam jakieś ziarenko?
Okay.
To nie smakuje dobrze. Wiem, muszę je zasadzić. Potem dowiem się, co z tego wyrośnie. Przestań! Właśnie cała ziemia leci na nas. Oj, nie chciałam. Całą buzię mam w ziemi. Nie obrażajcie się, ja tylko kopię dołek dla mojego maleństwa. A dopóki ono rośnie, jedzcie swoje brokuły.
Okay.
Chyba teraz moja kolej. Ale problem polega na tym, że nie cierpię brokułów. Są takie ohydne. To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. Muszę to szybko czymś zapić.
O, daj mi to, podleję moje ziarenko. Patrzcie, rośnie. Twoja kola pomogła mojemu kwiatkowi urosnąć. Pomogła? Teraz musisz to zjeść i to nie jest kwiat, a brokuły. Zjeść? Ale ja to wyhodowałam. Mam nadzieję, że przynajmniej dobrze smakuje. Jednak nie, chyba nie jestem zbyt dobrym ogrodnikiem. Brokuły są okropne. Nie da się tego jeść. W dodatku masz ziemię na całej twarzy. Przestańcie się śmiać. Julia, twoja kolej. Moja, ale ja mam taką dużą porcję. Nie mogę tego zjeść. Patrzcie, tam leci samolot. Naiwniaki, szukajcie sobie, a ja się tego pozbędę. To zbyt paskudne. Czyli chcesz nas oszukać? Dobrze, że mam specjalną miskę. Jakie to niedobre! Spójrzcie, wszystko zjadłam. Było paskudne. Paskudne to dopiero będzie. Proszę, to wszystko, co wyrzuciłaś. Podziękuj mi, że to złapałem. Tak bardzo nie chciałam tego jeść, ale chyba będę musiała. Skittles! Super! Ale chciałbym mieć więcej. A Julia znów ma najmniej. Kurczę, dostałam tylko jednego cukierka. Ale przedwcześnie się cieszycie. Mam genialny plan, jak go powiększyć. Aby to zrobić, będę potrzebowała iPhone'a. Trzeba tylko powiększyć foto cukierka w aparacie. Wspaniale! Teraz jest większy i na pewno smaczniejszy. Mam nadzieję, że smakuje magicznie.
Wow!
Jest pyszny! Bardzo mi się podoba. Peter, teraz twoja kolej.
Awesome!
Z przyjemnością. Patrzcie, zaraz złapię wszystkie cukierki do buzi. Widziałyście kiedyś coś takiego? Ups, troszkę chybiłem. Troszkę? Prawie nic nie udało ci się złapać. Dobra, skoro wy zjedliście, teraz moja kolej. Dasz mi chociaż jednego cukierka żółtego. Oczywiście, że nie. Są moje. Pozostało najtrudniejsze. Jaki kolor wybrać? Który zjeść najpierw? Myślę, że potrzebuję pomocy ruletki.
Wow!
Który kolor wylosuję, taki zjem.
Wow!
A zacznę od zielonego.
Wow!
Tak przy okazji to mój ulubiony kolor, więc mam szczęście.
A teraz zjem wszystko po kolei. Te cukierki są zbyt dobre. No to ja wylosuję sobie jakąś kapsułkę. Co tam jest? O, coś tu się świeci. Wow, spójrzcie na tego ogromnego cukierka. Jest taki pyszny. Ekstra. A w środku ma mnóstwo słodyczy. No to mi wystarczy do końca życia. Ja też chcę, a loteria się już skończyła. Podziel się.
Okay.
Dobra, podstawcie ręce. Nie jestem chciwy. Cukierków wystarczy dla wszystkich. Dzięki, Peter. Kurczę, budzik już dzwoni. Czas wstawać. Jaki dziś mamy dzień? Zupełnie zapomniałam. To Halloween. Świetna wiadomość. Czas na przerażające pranki. Przygotujemy nasz pierwszy żart. Potrzebuję balonu, białego materiału i czarnego markera. Spójrzcie, wyszedł prawdziwy duch. Nie spodziewałam się, że to będzie takie realistyczne. Powieszę go w pokoju Mii. Świetnie, jeszcze śpi. To moja szansa. Muszę działać szybko. Zostawię ducha tutaj. Tuż nad jej nosem. To nie wszystko. Mam parę naprawdę strasznych rękawic. Założę je Mii. Udało się. Pozostało tylko rozrzucić kulki na podłodze. Już sobie wyobrażam, co się stanie, gdy na nie nadepnie. A na koniec damy slajma. Świetnie się rozciąga. Nie chcę go nawet wypuszczać z rąk. Ale jest mi potrzebny do mojego pranka. No to gotowe, muszę iść. A drzwi zakleję plakatem z ceglaną ścianą. Co to jest? O mamo, zostałam zaatakowana przez ducha! Chwila, to nie wygląda na prawdziwe. Co się stało z moimi rękami? A! Spokojnie, to tylko rękawiczki. Już rozumiem, to pewnie sprawka Suzy. Czas się nią zająć. Ojej, co jest na mojej buzi? Co za okropny sposób na rozpoczęcie dnia. Dorwę cię, Suzy. Ściana? Skąd ona się tu wzięła? To jest jakieś szaleństwo. Cześć, Mia! Wszystkiego najlepszego z okazji Halloween. Dostaniesz za swoje, Suzy. Zemszczę się. Teraz moja kolej na zrobienie żartu. Uwierz mi, będzie o wiele straszniejszy niż twój. Użyję drewnianego blatu z dziurą na środku i czarnej tkaniny. Teraz postawię duże wiadro po popcornie na samym środku otworu. Jego dno też trzeba usunąć. Wspaniale. Nasypię do środka popcornu tak, że nic nie będzie widać. Świetnie, połowa zrobiona. Co sądzicie o moim nowym imidżu? Przerażający, co? Aby stworzyć upiorną atmosferę, trzeba włączyć horror i przyciemnić światła. A teraz całkowita cisza. Obserwujcie, a ja schowam się pod stołem.
O, horror, świetnie. Właśnie miałam zamiar go obejrzeć. Jest tu też popcorn, super. Tylko coś z nim nie tak, a może mi się wydawało. Niespodzianka! Ktoś ugryzł mnie w palec. Co to jest? Czy w pudełku jest jakiś potwór? Zgadłaś! Muszę uciekać! Wybacz mi, ale teraz się nie zatrzymam. Mam jeszcze wiele żartów w zanadrzu. Do kolejnego użyję sztucznej ręki. Wygląda zupełnie jak prawdziwa. A teraz potrzebuję wiertarki. Będę wieszać coś na ścianie. Najwyższy czas udekorować dom na imprezę, ale coś mi nie wychodzi. Widzę, że potrzebujesz pomocy. Zobacz, co mam. Pozwól, że ja to zrobię. Dziękuję, Suzy. Oj, chce mi się kichać. O nie! Przedziurawiłam sobie rękę. Pomocy! Suzy, co robić? O Boże, jaka ogromna dziura! Niedobrze mi. Nabrała się! Wiedziałam, że to zadziała. Czy to ręka Suzy? Ona nie jest prawdziwa. Znowu zostałam oszukana. Dobra, czas na zemstę. Myślę, że łysina jest idealna do mojego następnego psikusa. Świetnie się trzyma. Dodam do niej silikonowy mózg. Wygląda naprawdę dobrze, ale czegoś tu brakuje. Na przykład krwi. Wezmę czerwoną farbę i pomaluję nią biały bandaż, a potem owinę dookoła głowy. Sama bym się czegoś takiego przestraszyła. Wygląda strasznie. Założę perukę, żeby Suzy nie nabrała wcześniej podejrzeń. Moim zdaniem naprawdę mi pasuje. Wygląda super. Tabliczka na sam koniec. Przyczepię ją z tyłu. To sprowokuje Suzy. Cześć, Mia. Usiądź ze mną i obejrzyj horror. Chyba to kupiła. Dawno nie ciągnęłam nikogo za warkocze. Co się dzieje? Chyba wyrwałam mi wszystkie włosy. Niespodzianka! Co za ubaw! Załatwiłam ją. Cukierek albo psikus. Mamy pierwszych gości. Cześć! Trzymaj, to dla ciebie. Trzeba było wziąć kilka cukierków, a nie wszystkie naraz. Nie szkodzi, dam mu nauczkę. Zrobię specjalne czekoladowe jajka. Wezmę prawdziwe, przebiję je drewnianym patyczkiem, zanurzę w czekoladzie i dodam opakowanie. Wyszło świetnie. Cukierek albo psikus. O, to znowu ty. Proszę, przygotowałam kilka nowych smakołyków. Zobaczymy, czy ci się spodobają.
Co za zdobycz! Wygląda na to, że wziąłem wszystko, co miała. Uwielbiam kinder niespodzianki. Fu, co to jest? To surowe jajka? Ochyda! Rozkręciłam się i nie chcę przestać. Muszę zrobić nowy dowcip. Użyję tym razem dyni, symbolu Halloween. Wyszło mi idealnie. Wystarczy, że włożę do środka świeczki. Gotowe. Myślę, że powinnam postawić to pod łóżkiem Suzy. Dobrze, że jej tu nie ma. Muszę się spieszyć, zanim wróci. Świetnie, dynia jest na miejscu, ale to nie wszystko. Będę potrzebowała trampek Suzy i troszeczkę czerwonej farby. Pomaluję jej podeszwy, żeby zostawić krwawe ślady. Nie ma to jak ten klasyczny żart. Super. Gotowe. Muszę się schować. Dzień był bardzo intensywny. Jestem zmęczona. Co to jest? To wygląda jak krew. O mamo, boję się. Ktoś chyba ukrył się pod moim łóżkiem. Rzeczywiście! Wynoś się stąd! Jesteś taka wrażliwa, Suzy. Jak to się stało, że znowu nie pomyślałam, że to twoja robota? Przestań się śmiać, Mia. A masz! Nie trafiłaś, nie trafiłaś! Ja tylko żartowałam, a ona rzuca we mnie poduszkami. Muszę się zemścić i chyba wiem jak. Wezmę ten śnieżno-biały ręcznik, rozłożę go na podłodze i zostawię na nim swoje krwawe odciski dłoni. Zauważyłam, że to przeraża Suzy bardziej niż cokolwiek innego. Właśnie o taki efekt mi chodzi. Super, zostawię jeszcze kilka odcisków. Teraz można powiesić ręcznik z powrotem. Gotowe. Nie będzie od razu niczego podejrzewać. Muszę jeszcze coś wymyślić, jeden ręcznik to za mało. A gdyby tak wlać czerwoną farbę bezpośrednio do słuchawki prysznica? To na pewno wystraszy Suzy. Gotowe. A najważniejsze, że nie zostawiłam żadnych dowodów. Krwawy prysznic będzie dla niej całkowitym zaskoczeniem. Mam jeszcze jeden genialny pomysł. Zostawię na lustrze straszną wiadomość. To będzie ostatnia kropla dla Suzy. Obserwuję cię. Myślę, że to wystarczająco przerażające. Chciałabym zobaczyć, jak Suzy na to zareaguje. Tylko mnie nie wydajcie. Czas wziąć prysznic. Zawsze pomaga mi się zrelaksować. Jaka przyjemna woda. Ale dlaczego jest czerwona? To na pewno kolejny wybryk Mii. Wytrę się i znajdę ją. O nie, na ręczniku jest krew! Co to jest? Ktoś mnie obserwuje! To straszne! Muszę się stąd wydostać.